Do internetu trafił pierwszy oficjalny zwiastun sezonu drugiego i zdradza nam nowości, jakie trafią wraz z jego startem. Dostaliśmy kolejne wycieki wyspy nowego sezonu, do gry nadchodzą kolejne kozackie współprace, poznaliśmy następne nowości siódemki w grze, a poza tym mamy wycieki na nowy już sezon i wielki event, lecz zanim sobie do tego przejdziemy, to teraz macie zwycięzcę naszego ostatniego konkursu. Jeżeli to ty, drogi widzu, chcesz zgarnąć prezent za pięćset fałdolców, to koniecznie zostaw łapeczkę do góry i suba z dzwonem, no i przypominam jako Epic Partner o kodziku Kicia w sklepie Fortnite, tak jak te kozaki, no i fajnie będzie, jak podbijecie ten odcinek, przesuwając komentarze na bok na telefonie. No dobrze widzowie, a my przejdźmy sobie do dzisiejszych informacji, bo jak sami chwilkę temu słyszeliście, jest tego wszystkiego naprawdę bardzo i to bardzo dużo, a cały dzisiejszy odcinek zaczniemy sobie od tematu niczego innego jak nadchodzących współprac, jakie trafią do Fortnite'a, bo poznaliśmy kilka kolejnych, które tam trafią. Ale po kolei, w ostatnich dniach w internecie pojawiły się informacje na temat pewnej ciekawej współpracy, jaka trafi do gry i będzie to też po części współpraca z Disneyem, ale nie do końca, a chodzi tutaj o współpracę z Kingdom Hearts, tą widoczną w tle. Według tego, co podali nam leakerzy w ostatnich dniach na Twitterze, możemy dowiedzieć się, że współpraca ta jest na wczesnym etapie rozwoju, a to podpowiada nam, że dopiero niedawno rozpoczęły się prace nad jej wprowadzeniem do gry, więc jest szansa, że nie trafi ona do Fortnite'a jeszcze w tym sezonie teraz. Sam osobiście stawiam, że współpraca ta zostanie wprowadzona do Fortnite'a po jednej z aktualizacji w trakcie trwania nowego sezonu drugiego rozdziału siódmego, co nawet by pasowało, tym bardziej, że współpraca jest na wczesnym fazie rozwoju i obecnie nie znamy za dużo nowości, jakie trafią wraz z nią do gry. Na pewno jednak spodziewajcie się, że do Fortnite'a zostaną wprowadzone nowe przedmioty kosmetyczne, może jakieś dodatkowe nowości na wyspie oraz darmowe nagrody dla wszystkich graczy, lecz te dwie ostatnie nowości pojawią się wyłącznie, gdy okaże się, czy będzie to mała, czy też może duża współpraca w grze. Ale poczekajcie, bo skoro mówimy tutaj o współpracach, to muszę was jeszcze o czymś tutaj poinformować. W ostatnich dniach nagle do Fortnite'a została wprowadzona kolejna sekretna współpraca i tym razem była to kolejna fala współpracy Fortnite'a z Nike'iem. Współpraca ta, jak większość z was już zauważyła, wprowadziła do sklepu z przedmiotami całkowicie nowego skina Nike, tego widocznego teraz na ekranie w tle, i jest to co ciekawe rybka, która wygląda naprawdę cudnie i ja sam miałem wczesny dostęp do tych skinów od Fortnite'a, za co naprawdę bardzo dziękuję. A wy dodatkowo pamiętajcie, że już na dniach do Fortnite'a zostanie wprowadzona kolejna ciekawa współpraca i tym razem mowa tutaj o współpracy Fortnite'a z Marvel Rivals, która wprowadzi nam dokładnie te dwa skiny widoczne na ekranie w tle i niestety na obecny moment nie wiemy, kiedy dokładnie zostanie ona wprowadzona do gry. No dobrze, skoro znacie już informacje na temat współprac, przejdźmy sobie teraz do tematu niczego innego jak nowego sezonu drugiego, eventu nowego sezonu i fabuły, jaka toczy się obecnie w grze, bo we wszystkich tych tematach pojawiły się nowe informacje, a zaczniemy sobie to wszystko od oficjalnego zwiastuna sezonu drugiego. Tak dokładnie, nie przesłyszeliście się, do internetu po raz pierwszy trafił oficjalny zwiastun nowego już sezonu drugiego, o którym poinformowali nas leakerzy i sam zwiastun nie był zdjęciem czy może filmikiem, tylko była to pewna ciekawa wiadomość do nas, czyli graczy.
Pewna osoba, która wie, jak wygląda nowy sezon drugi rozdziału siódmego, postanowiła lekko go opisać i opisała go jako zawierającego fajne rzeczy, które spodobają się fanom O G Fortnite'a, a to wszystko może nam podpowiadać, że nowy sezon drugi będzie miał sporo elementów, które były dostępne właśnie w O G grze. Dużo osób stawia tutaj, że jest to nawiązanie do nadchodzącego Króla Lodu w trybie rozdziału siódmego i jak jeszcze nie pamiętacie, to już dawno temu były wycieki, że w sezonie drugim do Fortnite'a trafi boss Król Lodu na wyspie, w którego będzie można się zmienić i jednocześnie nim grać. Prawdopodobnie jego postać będzie również związana z fabułą, jaka toczy się obecnie w tym trybie i likerzy stawiają, że może mieć on jakieś powiązania z siódemką, która nadchodzi jednocześnie do gry w najbliższych dniach, ale to wszystko okaże się dopiero w nowym już sezonie drugim. Mimo wszystko był to pierwszy oficjalny zwiastun sezonu drugiego, który pojawił się dla nas w internecie, a kolejne z nich będą do nas spływały teraz coraz to szybciej i sam osobiście stawiam, że pierwsze takie dokładne zwiastuny nowego sezonu z nowościami będą dopiero w marcu. To właśnie one zdradzą nam, jakie dokładnie przedmioty kosmetyczne pojawią się w nowym karnecie bojowym, jakie zmiany i nowości będą czekały na nas na wyspie oraz przy okazji dowiemy się, co powróci do gry z O G Fortnite'a, bo jak sami słyszeliście, coś ma powrócić. Możliwe też, że ten pierwszy zwiastun nowego sezonu drugiego, który pojawił się właśnie w internecie, odnosi się nie do Króla Lodu, tylko do nowych rankedów dwa zero, które zostaną wprowadzone do Fortnite'a, bo jak nie wiecie, rankedy dwa zero mają być na podobiznę starych aren, co wiemy z plików gry, lecz ten temat nie jest jeszcze potwierdzony i na potwierdzenie musimy poczekać jeszcze kilka dobrych dni. Pozostańmy sobie jeszcze przy temacie nowego sezonu drugiego, eventu nowego sezonu i całej fabuły, jaka toczy się obecnie w grze, bo to nie wszystkie informacje, jakie dla was przygotowałem, a następna w kolejce jest informacja na temat siódemki, bo znów pojawiły się nowe ich wycieki. W ostatnich dniach, jak dobrze pamiętacie, w ich temacie pojawiło się ogrom ważnych informacji, takich jak przykładowo informacja, kiedy trafią oni na wyspę, jakie postacie powrócą, zadania fabularne od reżim i wiele innych, lecz jak się okazuje, to nie koniec nowości siódemki. Kilka dni temu likerzy na Twitterze poinformowali nas, że wraz z powrotem siódemki do Fortnite'a zostanie dodany jeszcze jeden przedmiot poza działkiem siódemki i będzie to stary mityk, który już kiedyś był dostępny przy tej postaci tutaj, czyli oczywiście przy fundamencie. Mowa tutaj dokładniej o przedmiocie M K siedem, czyli o jednym z najlepszych karabinów szturmowych z lunetą, jaki kiedykolwiek trafił do gry i jak donoszą nam likerzy, przedmiot ten skrywa się w plikach gry w wersji mitycznej, której na obecny moment nie ma jeszcze dostępnej na wyspie. Tym samym można się spodziewać, że wraz z pojawieniem się fundamenta na wyspie obecnego sezonu zostanie on nowym bossem, który po likwidacji upuści swojego mityka, da nam możliwość zmiany w niego oraz jakąś nową moc, jak to przy każdym bossie, który jest na wyspie rozdziału siódmego. Patrząc na to, że w plikach gry Fortnite są informacje na temat tego, że postać Fundamenta będzie jako boss na wyspie, jak najbardziej można się tego spodziewać, ale co też ciekawe, nie tylko w tym sezonie można się tego spodziewać, bo w sezonie drugim też może on pojawić się na wyspie. Jak wiemy, w obecnym sezonie pierwszym siódemka stoczy walkę z Ciemnym Voyagerem, a przynajmniej takie są obecnie plany, I patrząc na całą fabułę gry, raczej na pewno im się uda i pozostaną z nami w nowym sezonie, a tym samym na mapie sezonu drugiego może pojawić się lokacja siódemki i przy okazji właśnie ten mityk. Na szczegóły co do mapy nowego sezonu drugiego rozdziału siódmego będziemy musieli sobie jeszcze poczekać, bo w obecnej chwili żadne wycieki w jej temacie się nie pojawią i sam osobiście stawiam, że pierwsze informacje pojawią się w okolicach marca tego roku, czyli dosłownie zaraz przed jego wydaniem, a co do samej lokacji siódemki i jego mityka, to jestem pewny, że te nowości pojawią się właśnie na tej nowej już wyspie. No a na koniec, moi drodzy, przygotowałem dla was informacje na temat pewnego wydarzenia, które będzie miało miejsce w Fortnite dokładnie dzisiaj, tak dzisiaj, ale nie chodzi tutaj o event Króla Lodu w O G trybie, bo jest on dopiero jutro, tylko o nową godzinę mocy, która startuje dokładnie dzisiaj. To właśnie dzisiaj o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści w grze, jak co każdą sobotę w ostatnim czasie, odbędzie się kolejna walentynkowa godzina mocy, wraz z którą do gry trafią bardzo podobne nowości jak te, które były tydzień temu, ale tym razem będzie ich troszeczkę więcej. Standardowymi rzeczami, jakie pojawią się właśnie w dzisiejszym dniu z okazji tej godziny mocy, to oczywiście nic innego jak start gry z kuszą walentynkową oraz urządzeniem do restartu i sama kusza będzie likwidowała każdego na hita, strefa będzie w kształcie serca, a na mapie będą pojawiały się te bańki w tle. Jednakże teraz pojawia się kilka dodatkowych zmian w tym temacie i dodatkowo do gry mają powrócić na ten czas skrzydła, które macie przedstawione na zdjęciu w tle i będą one dostępne tylko przez godzinę na wyspie, więc warto sobie nimi zagrać, bo dawno temu były one w grze. Ostatnia zmiana, jaka zostanie wprowadzona do gry z okazji tej godziny mocy, to oczywiście usunięcie tymczasowo granatów leczących kewa, tych nowych, które trafiły niedawno, i w zamian za nie do gry powróci zwykły fizz, który jest każdemu dobrze znany i będą to wszystkie nowości z okazji dzisiejszej godziny mocy. No i zapomniałbym jeszcze wspomnieć, że w trakcie trwania godziny mocy strefa na wyspie będzie leciała troszeczkę szybciej niż standardowo, no i pamiętajcie, że tak jak sama nazwa wskazuje, te wszystkie nowości będą dostępne w grze tylko przez godzinę, tak więc lepiej zabierzcie się dzisiaj o dwudziestej pierwszej trzydzieści i zagrajcie sobie meczyk. Na teraz są to wszystkie najważniejsze informacje na temat siódemki, zwiastuna nowego sezonu, współpracy całej tej reszty, a jeżeli chcecie kolejne odcinki w tych tematach, to koniecznie zostawcie łapeczkę do góry i komentarz sezon drugi, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się taki odcinek, to dodatkowo każdy z was dostanie ode mnie serducho w komentarzu. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów, no i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie rano. Yo!